Dzień dobry. O, jeżeli chodzi o sen, to zdecydowanie wszystko nadrobiłem. Jest godzina... Jest chwila przed 9, także za 15.
Ciuszki się nam suszą. O, nawet suche już. Myślę, że można je zebrać. Pensjonat Mario tak wygląda z zewnątrz. A my co? Wiem, że tutaj gdzieś niedaleko jest jakiś pensjonat dla polskich pielgrzymów. A planuję się tam udać, żeby się dowiedzieć jak najwięcej rzeczy związanych na przykład z wymianą gotówki, czy to robić, czy nie i gdzie. Jak ogarnąć kartę bośniacką, bo jednak porady z internetu trochę się nie sprawdzają, bo nigdzie nie mają tej karty, której szukam. Także dowiem się, jak to zrobić, czy w ogóle jeżeli tu kupię tą kartę, to czy ona będzie działała w innych rejonach. Oczywiście, no co warto zwiedzić, to już się troszeczkę dowiedziałem wczoraj, ale może jeszcze takim polskim okiem mi odpowiedzą na to pytanie. I jeszcze się dowiem ewentualne pamiątki, gdzie kupić najtaniej. Także mam nadzieję, że udzielą mi tych informacji i się nie obrażą, że jednak nie śpię u nich. O, i winogronka. Przebitka. Dobra. Nasz dom polskich pielgrzymów jednak był na potrzeby jakiejś pielgrzymki, wycieczki, <laughs> także no nie dowiemy się tego, co byśmy chcieli. Ale trudno, jakoś to sobie ogarniemy.
Dobra, to trochę o tym Medjugorie. Medjugorie, Międzygórze. Dokładne znaczenie. Medjugorie. No tak brzmi trochę, nie? Jak Międzygórze, coś takiego, no nie? Przed objawieniami małe miasteczko, ludzie sobie spokojnie żyli, sadzili winogrona, tytoń, jakoś tam bytowali. Po objawieniach oczywiście z wioseczki zrobiło się miasto, 5000 mieszkańców, drugie tyle turystów podejrzewam. Tutaj widziałem, że jest to chyba w biuletynie 2 miliony turystów rocznie. Także tak, na pewno powiększyła się ta miejscówka. Jeżeli chodzi o objawienia, no to jak to wyglądało? Najpierw było, są różnie, różnie to jest napisane, tak jak się orientowałem. Niektóre źródła podają, że była trójka dzieci, najpierw niektóre, że czwórka i później doszły dwa, albo że najpierw szła trójka, później doszła do nich druga trójka. W każdym razie trójka dzieci widziała Matkę Bożą na wzgórzu w tamtym kierunku. Później ją pokażę. No i kwestia objawień, tak? Tam teraz z tego co wiem najbardziej ta Mirjana, jedna z szóstki dzieci, najbardziej jakby przejęła tą rolę osoby, która ma przedstawić światu te tajemnice Medjugorie. Jakie by nie były stanowiska, bo wiem i że w kościele księża niektórzy mówią, że Medjugorie, że te objawienia nie są potwierdzone przez Kościół. Dla mnie to nie jest istotne, czy tutaj były faktycznie te objawienia, czy nie. W mojej ocenie jest to dobre miejsce i naprawdę spokojne. A jeżeli chodzi o same miasteczko Medjugorie, naprawdę jest przepiękne, spokojne, dosyć ciche. Wystarczy kawałek odejść od miasta, jest naprawdę cicho. A poza tym jest ta ciepła aura w powietrzu pielgrzymów spokojnych, nie ma tu imprez i tak dalej. Także jeżeli ktoś chce się wyciszyć, zobaczyć ładne miasteczko i wycieczka na 2 dni, na pewno będzie i zachwycony, jeżeli chodzi o Medjugorie, o całą tą otoczkę i na pewno wyciszy się.
Także naprawdę, nawet jeżeli ktoś jest osobą niewierzącą, to myślę, że warto to miejsce odwiedzić, bo człowiek tutaj naprawdę dozna takiego mega spokoju, pokoju ducha, powiedzmy. Naprawdę, to miejsce ma coś w sobie. Nawet taka sprawa, chociażby głupi ryneczek z pamiątkami. Nie ma tak jak w innych jakichś tam miejscach turystycznych, że podchodzisz, już ktoś od razu do ciebie podlatuje, co tam, w czym ci pomóc. Ludzie tutaj sobie siedzą, a ci sprzedawcy, to sobie podchodzisz, przeglądasz to wszystko i nikt się do ciebie nie przyczepia. Nie jest to takie aż tak bardzo nachalne. Znaczy w ogóle nie jest nachalne nawet, rzekłbym, więc na pewno polecam. Ładne, tanie, spokojne miasteczko. A my tam idziemy dalej sobie zwiedzać te Medjugorie. Muszę wynająć operatora.
Dobra, czas na jedzonko. Generalnie powiem trochę może o jedzeniu. Jak ja to widzę w ogóle. Jeżeli chodzi o mnie, no to tak, wziąłem na całą wyprawę dwie paczki takiej tortilli. Tu mam połowę jednej paczki. Trzy pasztety. A wziąłem ze sobą jeszcze dwa gorące kubki, dwa worki ryżu, ten słoik z jakimś tam, nie wiem, jedzeniem, jak to się nazywało, to co żeśmy jedli pierwszego dnia z Biedronki, taką zupkę, aha, gorąca ala chińska z makaronem, zaraz pokażę. Ok. I generalnie miałem jeszcze dwa batony energetyczne i mi to absolutnie wystarczyło. Mam jeszcze złotą rację w postaci szprotek i jeszcze, co ja tam mam, jakieś tam pierdoły, dwie przyprawy, olej taki o, do ewentualnego smażenia. I co, generalnie zauważyłem, że ja nie jem dużo w podróży, bo tak średnio 800 kalorii, o ile normalnie w cywilu jem około 3000, myślę spokojnie czasami, to w podróży jem 800 kalorii i jak najbardziej mi to wystarcza. W końcu nie po to zbierałem tyle energii zapasowej, żeby nie mieć jej kiedy wykorzystać, prawda? Jakoś wieczorkiem zrobię sobie kupowanie jedzenia. Zrobimy może zakupy razem, zobaczymy. A dzisiaj wyjem to, co mam oprócz tej racji żywnościowej i ryżu. I tam jeszcze kostek rosołowych dwóch. I tyle. Także no, biorę się za zupę. A tutaj jeszcze Gripex just in case, żeby trochę się wzmocnić. No i będę dzisiaj leżał i korzystał z internetu do woli i z prądu. Także... O fuck. Nie wiem, co się stało, ale miałem... Dezaktywowało mi się tryb samolotowy. Mam nadzieję, że nic się nie pobrało. Troszeczkę przypał by był. No ale dobra. Tutaj kosztuje data strasznie dużo. No, to bierzemy się za jedzenie, a później za odpoczynek i korzystanie z internetu. Także myślę, że do juterka.
Wstajemy i lecimy na polską mszę.
Pierwszy raz w życiu byłem świadkiem, jak ksiądz na mszy próbuje złapać stopa autostopowiczom. Czaicie to?
It was like few years ago I saw.
No i dobra. <laughs> To jest właśnie to miejsce, w którym <laughs> nigdy nie powinienem się znaleźć. <laughs> Ale na szczęście tylko zwiedzamy.